Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Łukasz Zębik, kierownik Departamentu Analiz OANDA, TMS Brokers. Kłaniam się, 8:30 minęła, 22 dzień marca. Zapraszam na poranne rynkowe espresso. Mam nadzieję, że słyszą mnie Państwo dobrze. Dzisiejszy webinar klasycznie nagrywany jest, będzie dostępny w aplikacji mobilnej. Można go oczywiście oglądać na żywo dzięki naszej aplikacji mobilnej. Zachęcam do jej pobrania. Wszystko w jednym miejscu, wygodne narzędzie. Na wstępie oczywiście również informacja dotycząca ryzyka. Bardzo proszę o zapoznanie się <clears throat> z tą notą prawną i za moment przechodzimy do wydarzeń <clears throat> bieżących. Mam nadzieję, że teraz już widzą Państwo mój ekran. Dzisiaj oczywiście porozmawiamy sobie o Rezerwie Federalnej, która będzie podejmować decyzje. Przygotowałem dla Państwa kilka wykresów, chociażby wykres kropkowy, to jak jeszcze na początku miesiąca przedstawiała się wycena rynkowa i jak aktualnie przedstawia się wycena rynkowa. Tak, dzisiaj Rezerwa Federalna podejmuje decyzję w sprawie stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych oczywiście. No i w dużej mierze najbardziej takim prawdopodobnym scenariuszem jest wzrost o 25 punktów bazowych. No ale zanim przejdziemy do Rezerwy Federalnej, to taka garść informacji z ostatnich powiedzmy 24 godzin. Przede wszystkim takie podsumowanie, co wydarzyło się w Stanach Zjednoczonych, no bo tam dość sporo mówiła pani Yellen. Jeśli chodzi o indeksy giełdowe, no to one wzrosły. Może oczywiście na wstępie pokażę Państwu wykresy. Zacznijmy od od Stanów Zjednoczonych. Za moment powinni Państwo zobaczyć mój wykres. Za sekundkę. OK. Teraz powinno być OK. To jest akurat Dow Jones, ale chyba chciałbym się skupić na indeksie <clears throat> US 100, czyli na Nasdaqu, który znalazł się w okolicach horyzontalnego oporu. Oczywiście indeksy giełdowe w górę. Trochę ten kryzys bankowy został, powiedzmy, zażegnany jak na razie. Na razie bankom centralnym udało się zażegnać tej panice. W związku z tym no mamy taki, można powiedzieć, rajd ulgi w ostatnich godzinach, w ostatnich dniach. Tak naprawdę od poniedziałku widać dość mocne odreagowanie. UBS kupiło Credit Suisse, SNB zaangażował się w całą tą operację. Jeśli chodzi o panią Yellen, oczywiście widzimy, że wczoraj miała swoje przemówienie do Amerykańskiego Stowarzyszenia Bankierów. No i ona wskazała oczywiście, że władze podjęły odpowiednie działania, aby powstrzymać problemy z płynnością w sektorze. Podkreślała, że cały czas instytucje rządowe są gotowe, żeby zrobić więcej, jeśli będzie to konieczne. <clears throat> Powiedziała również, że te wszystkie rzeczy, które do tej pory zostały wykonane, były nieskoncentrowane na pomocy konkretnym bankom, ale lub klasom, tylko było to, powiedzmy, chęć ratowania całego sektora, żeby też to zaufanie do sektora bankowego nie zostało trwale nadszarpnięte. No, ono zostało oczywiście nadszarpnięte, ale to zaufanie tutaj amerykańskie władze starają się odbudować. Powiedziała również, że rząd jest zdecydowanie zaangażowany w łagodzenie ryzyka stabilności finansowej i że społeczeństwo powinno mieć zaufanie do systemu bankowego, amerykańskiego systemu bankowego wciąż, że tak naprawdę tam się nic strasznego nie dzieje.
Jeśli chodzi o, no dodała również, że cały system bankowy jest zdrowy, że sytuacja się stabilizuje. No, wszystko jest to nakierowane na to, żeby nie zdestabilizować rynków finansowych i nie wprowadzić paniki, bo no, to nie byłaby dobra informacja. Indeksy giełdowe, akcje straciłyby z pewnością dużo. Więc widzimy, że pomału, pomału wychodzimy z tego dość krótkiego jak na razie kryzysu, ale władze robią wszystko, żeby on się po prostu nie rozlał. Jeśli chodzi o to okno dyskontowe, no to tutaj pani Yellen powiedziała, że te instrumenty Fedu, pożyczki w ramach okna dyskontowego działają zgodnie z założeniami, aby zapewnić tą płynność. No i jeśli chodzi o odpływy depozytów z banków regionalnych, to one się ustabilizowały. No i są konieczne oczywiście dodatkowe, silniejsze regulacje, aby zapobiec podobnej sytuacji w przyszłości. Więc widzimy, że na razie to wszystko działa, ponieważ nie ma przeceny na rynkach akcyjnych, a można powiedzieć, że akcje spółek technologicznych znajdują się w konsekwencji najwyżej od początku lutego. Więc no te obawy były na początku, to były te dwie sesje 9, 10 marca, potem odbicie i tak naprawdę jeśli chodzi o sytuację w Europie, no to tak naprawdę nie widać tego kryzysu w notowaniach indeksu technologicznego. <clears throat> Tak wygląda sytuacja na indeksach, jeśli chodzi o US 100, czyli Nasdaq 100, natomiast US 500 po przetestowaniu poziomu okolic 3810 rynek odbija i notowania są najwyżej od no powiedzmy 7, mniej więcej 7 marca. Więc widać, że zdecydowanie Nasdaq sobie radzi dużo, dużo lepiej i to odreagowanie jest po prostu silniejsze. No dobrze, przejdźmy teraz jeszcze raz do tych wykresów, które tutaj Państwu na początku przedstawiłem. Jeśli chodzi o dane makroekonomiczne, no to ich za bardzo wczoraj wiele nie było. Oczywiście mieliśmy dane z Polski. Należy wziąć pod uwagę to, że przede wszystkim negatywnie zaskoczyła sprzedaż detaliczna, która potwierdziła tą recesję w sektorze, w konsumpcji i ta konsumpcja się po prostu dynamicznie kurczy. Nie działają już efekty bazy. Rok temu mieliśmy dość dużą konsumpcję ze względu na napływ do Polski uchodźców i to trochę podbiło statystyki. W marcu podobnie mieliśmy, więc tutaj efekty bazy będą powodować to, że ta dynamika sprzedaży detalicznej w Polsce po prostu będzie również w marcu prawdopodobnie bardzo, bardzo słaba. Chciałbym Państwu teraz pokazać i wrócić do rynku amerykańskiego. Więc oczywiście oprócz decyzji Rezerwy Federalnej dzisiaj o godzinie 19, nie o 20, to proszę też sobie to zanotować. Jeszcze w tym tygodniu wszystkie dane z Ameryki będą publikowane <clears throat> godzinę wcześniej ze względu na tam wcześniejszą zmianę czasu. My będziemy zmieniać zegarki w weekend i wszystko wróci do normy <clears throat> już po weekendzie. Oprócz decyzji Rezerwy Federalnej będziemy mieli również publikację wykresu kropkowego, publikację projekcji makro, no i oczywiście konferencję prasową, więc <clears throat> będziemy mieli pigułkę danych, które rynek będzie starał się zinterpretować. W tym momencie w ponad 80% rynek zakłada, że będziemy mieli podwyżkę o 25 punktów bazowych, no i rynek zakłada, że tam w okolicach 5%, lekko powyżej 5 być może, zakończy się cały ten cykl. Tak wygląda wycena kontraktów futures na rynku. Ona jest zdecydowanie inna od tej, która miała miejsce na początku marca. Proszę zauważyć, że po tym jak Powell w Senacie cały czas podkreślał determinację walki z inflacją i konieczność dalszych podwyżek stóp procentowych, no to w pewnym momencie rynek zakładał, że stopy zakończą się, wzrosną do poziomu 5,5, spekulowano nawet o poziomie 6%.
To się zmieniło oczywiście na skutek wydarzeń w sektorze bankowym i oczywiście na rynku spekuluje się, czy Rezerwa Federalna nie zrobi pauzy, może zacznie obniżać stopy. Oczywiście to są daleko idące spekulacje. Prawdopodobieństwo, że zostanie obniżona stopa procentowa jest oczywiście bliskie zeru moim zdaniem. Rezerwa Federalna nie mogłaby sobie na to pozwolić z tego względu, że pokazałaby, że jednak kryzys bankowy jest na tyle silny, no, że reakcja jest jednoznaczna. To było bardzo negatywne mimo wszystko. Fed by też pokazał, że jednak odpuszcza walkę z inflacją i nie jest już konsekwentny, a w tym momencie ratuje sektor bankowy poprzez obniżki stóp procentowych. Do tego prawdopodobnie nie dojdzie. Na pewno nie mogę powiedzieć, no bo oczywiście nie jesteśmy tego pewni, ale prawdopodobieństwo takiego scenariusza jest niskie. Powell będzie musiał balansować pomiędzy cały czas pokazaniem, że ta determinacja w walce z inflacją jest wysoka i dalsze zacieśnienie jest konieczne, ale jednocześnie będzie musiał no, jakoś zadowolić rynki w takim sensie, że uspokoić to, że sytuacja w sektorze bankowym jest opanowana, że tu się nic nie dzieje. I no, to może być taka gołębia podwyżka mimo wszystko, tak? Będzie podwyżka, ale będzie ton trochę gołębi. Może przejdzie Rezerwa Federalna do takiego trybu wait and see i uwarunkuje dalsze podwyżki stóp procentowych o napływające dane, ale też o rozwój sytuacji w sektorze bankowym. Jeśli będzie zbyt gołębi ten przekaz, to dolar może stracić na wartości i oczywiście wszyscy patrzą na to, co zrobił Europejski Bank Centralny, że pomimo kryzysu i problemów banku Credit Suisse EBC był konsekwentny i podniósł stopy procentowe 50 punktów bazowych. No i Fed prawdopodobnie zrobi to samo. Oczywiście Fed nie deklarował, że będzie 50 punktów bazowych podwyżki. Były to tylko spekulacje i jakieś wyceny rynkowe po przemówieniach Powella w kongresie. W związku z tym no, to była chwilowa wycena i tak naprawdę rynek dawno już odszedł od wyceniania właśnie takiego scenariusza wzrostu stóp o 50 punktów bazowych. Moim zdaniem będzie to podwyżka o 25 punktów bazowych z takim komunikatem, że rynek, że Powell jest i Rezerwa Federalna są wyczuleni na tą sytuację, monitorują, będą ewentualnie reagować w przypadku, gdyby sytuacja się pogorszyła. Natomiast dalsze zacieśnianie jest prawdopodobne, ale będzie zależeć od danych i tak dalej, więc Myślę, że będzie chciał gdzieś wypośrodkować ten wydźwięk. Zmienność na dolarze z pewnością będzie, a no, moim zdaniem dolar mimo wszystko straci po dzisiejszej decyzji. Takie jest moje zdanie. Jeśli chodzi o tą projekcję, widzimy tutaj na siwo przedstawioną projekcję z września ubiegłego roku, potem ta zielona to jest ta ostatnia aktualna z grudnia, ale oczywiście ona pewnie ulegnie jakiejś zmianie. Jeszcze niedawno zakładalibyśmy, że rewizja tego wykresu będzie w górę, natomiast teraz nie mamy takiej pewności. Zobaczymy, gdzie wypada mediana stóp procentowych na ten rok, jeśli chodzi o zakończenie cyklu. Jeśli będzie niższa, gdzieś niżej usytuowana, no to wówczas dolar straci na wartości. Myślę, że dużo będzie zależeć od tej projekcji, więc na nią z pewnością rynek zwróci uwagę. My będziemy oczywiście ją podawać, podamy również pełny wykres, jak to się przedstawia po godzinie 19, więc zachęcam do tego, żeby monitorować sytuację w aplikacji mobilnej. Przejdźmy już do wykresów na żywo. Mam nadzieję, że teraz Państwo widzą wykresy. Spojrzeliśmy na indeksy giełdowe. Ciekawa sytuacja również jest na europejskich indeksach. Tam jest bardzo duże odreagowanie. Spójrzmy na niemieckiego DAX-a, który bardzo silnie odbił. Prowzrostowa formacja świecowa, która wyrysowała się 20 marca, czyli w poniedziałek. Na początku mieliśmy słabe otwarcie, czy otwarcie już było dobre, ale mieliśmy słaby handel we wczesnych godzinach porannych, ale kiedy rynek kasowy otworzył się, no to wówczas mieliśmy odreagowanie. Długi dolny knot, dość wąskie body na wsparciu horyzontalnym, tworzone na wsparciu horyzontalnym, które zostało wcześniej wyznaczone przez ten szczyt grudniowy. No i mamy ta poniedziałkowa sesja no, dużo mówiła, że kontynuacja wzrostów jest jak najbardziej takim scenariuszem prawdopodobnym i to się zrealizowało. W tym momencie jesteśmy gdzieś na takich obszarach tej konsolidacji, która tutaj trwała w lutym i na początku marca. W tym momencie kluczowym oporem jest poziom 15 600 650, 660 punktów, ale jak na razie wynika z tych kresek, że te spadki, które mieliśmy w marcu, są jedynie korektą wzrostową i wracamy do korektą spadkową i wracamy do wzrostów. Spójrzmy na główną parę walutową euro-dolar. W ostatnim czasie rośnie po tym załamaniu, które mieliśmy 15 marca. Efekt oczywiście Credit Suisse, informacje napływające ze Szwajcarii. No, jutro oczywiście decyzja Banku Szwajcarii w sprawie stóp procentowych. Również będziemy pisać o tym, co może zrobić szwajcarski bank centralny. W tym momencie euro-dolar powyżej, zdecydowanie powyżej 1,07, tak naprawdę zbliżył się do poziomu 1,08 przez moment 1,0780, powiedzmy 5,86 mieliśmy taką wycenę, czyli byliśmy wyżej już od tego szczytu, który miał miejsce 15 marca, czyli cały ten spadek wywołany obawami o instytucje bankowe zostało to już, cała ta przecena została zredukowana. Mamy coś na kształt takiego potrójnego dołka tutaj. No i wszystko wskazuje na to, że pomału idziemy w kierunku 1,10 ponownie. Na ten moment z układu kresek wynika, że jest większa szansa na to, żebyśmy po prostu dalej, żeby kurs dalej, dalej rósł. Jeśli oczywiście indeksy giełdowe i apetyt na ryzyko będzie kontynuowany i będziemy mieli dalszy rajd ulgi, to wówczas euro USD będzie poruszał się na coraz wyższych poziomach. W związku ze wzrostem indeksów giełdowych wycena złota została zredukowana. W poniedziałek przez moment wyszliśmy powyżej 2000 dolarów, natomiast w ostatnim czasie rentowności amerykańskie ponownie lekko wzrosły, w związku z tym złoto straciło i tak naprawdę w tym momencie w okolicach 1940 dolarów za uncję. Myślę, że dzisiejsze wydarzenia również będą wpływać na wycenę złota. Jeśli dolar straci, no to automatycznie złoto powinno wrócić do wzrostów. Myślę, że jest jak najbardziej realne osiągnięcie tego tych historycznych szczytów, zrównanie się, przynajmniej zrównanie się z nimi, czyli wzrost w okolice 2070-65 dolarów za uncję. Dziękuję Państwu bardzo za dzisiejszą uwagę. Zapraszam na godzinę 18. Wojciech Białek prowadzi dzisiejszy impuls giełdowy. Zapraszam po godzinie 19 do serwisu analitycznego Nonstop oraz do aplikacji mobilnej. Tam będziemy komentować wydarzenia, które dzisiaj przed nami, czyli decyzja Rezerwy Federalnej w sprawie stóp procentowych. Dziękuję raz jeszcze za uwagę, życzę miłego dnia i do usłyszenia. Wszystkiego dobrego.